2 dni później nadal jest apokalipsa. Niestety. Jeden osoba, która wyszła, to Trevor Phillips. Podjęła wyzwanie, żeby wyjechać do Sandy Shores i tam się ukryć. Jak to się skończy? Oglądajcie GTA Apokalipsa z nowym intrem. Siemaneczko, rzepki, z tej strony Kryser, witam was w drugim odcinku GTA Apokalipsa, witam Trevor na dachu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. I Trevor pozbył się tutaj, pokażę wam, pozbył się tutaj tego oto ogrodzenia, tutaj tego oto ogrodzenia. I dzisiaj lecimy do Sandy Shores, do nowej bazy, którą napisał mi jeden widz, który nazywa się Wielki Imperator Mapper, chyba tak, sorry jak źle bym powiedział. Co ty, Trevor, robisz? I tam dzisiaj lecimy, bo zaproponował zrobić bazę na złomowisku w Sandy Shores. Także ja odznaczam to miejsce. Ja to miejsce już mam zaznaczone na mapie, także ustawiamy sobie, żebyśmy jechali. Nadal pada i czas nadal jest zamrożony. Ja zdobyłem... Sorry, jak tam słyszeliście. I trochę zombie znikło niż w poprzednim odcinku, bo w poprzednim było więcej, tym razem będzie trochę mniej. Dobra, lecimy, zanim nas ktoś zobaczy. Jak widzicie, nie ma ani innego samochodu w Los Santos. To jest jedyny samochód, który zdobyłem. Więc ruszamy do Sandy Shores. Wolnymi autostradami, więc się nie rozbijemy oczywiście. Dobra, także jedziemy jak szybko możemy i zaraz się widzimy. Dobra, aktualnie dojeżdżam i mam zapalone światła. Jak oczywiście dojedziemy, to będziemy musieli zgasić oto te światła, żeby nie było wiadomo, że jedziemy do Sandy. Dobra. Jedziemy jeszcze autostradą. Zaraz dojedziemy tam. Jest pierwsza pięć. W ogóle nie wiem, po co patrzę, skoro czas jest zamrożony. O nie, Sandy Shores, trzeba zgasić światło. Jedynym plusem jest to, że nie ma nikogo na autostradzie i można sobie na spokojnie jechać szybko. Ale też nie możemy zwracać uwagi na siebie za bardzo. Kurna. Dobra.
I to chyba to złomowisko, tak mi się wydaje. Dobra, skręt.
Well, I'll be fucked.
No, mieliśmy na ciebie uwagę. Przecież. Dobra, to jest to złomowisko chyba, tak. Nie wiem. Tak, tu jest samolot, jak widz pisał. Może coś w tym samolocie znajdziemy. Dobra. To się otwiera. Teraz, dobra. Wjeżdżamy i się chowamy. Ali hater, dobra. Mam lampkę jakąś? A mogę owada zabić, ale czy moja broń ma jakąś... Naprawdę, ja nie mam żadnej latarki. Boże, no way, nie mamy ani latarki, beznadziejnie normalnie. Dobra. Tu jest sam złom, tu jest wrak samolotu. I mam pomysł, może się uda w samolocie zrobić miejsce do spania. Sorry, jak tam słyszycie jakieś filmy z tymi, bo Daria ogląda. Tu nie da, mogę nigdzie się dostać, dobra. Dajesz, Trevor. Dobra, nie wiem, Trevor chyba się nie wespie. Ale mamy to. Jesteśmy tutaj, gdzie... Chwila, gdzie jest samochód? Kurna, zgubiłem samochód. Świetnie. A jest nam potrzebny, bardzo mocno. To jest sam... Zaraz to jest samochód. Dobra, tutaj na razie mamy, chyba jesteśmy bezpieczni. Tu są jakieś... A tutaj możemy? Zobacz, tu jest coś. O, tu się świeci, to tam garaż możemy zrobić. Tu. Nie, bo to znów jest na widoku, kurde. Chyba, że zastawimy to i zrobimy jakieś inne wyjście stąd. Tu jest coś. Halo, co tu jest? Tego się nie da otworzyć. Dobra, a tak. Dobra. Tu są jakieś dziury. Kurna, ja bym to zostawił i tu bym zrobił taki domek. Dobra, czy my mamy jeszcze w ekwipunku dużo drewna w samochodzie? To ja to wypakuję i to zostawię, a potem wymyślę, jak zrobić drzwi. Kurde no, gra...
Samochód zniknął. Świetnie. Gra mi nie pozwala postawić tutaj bariery, żeby to zasłonić. Świetnie. Musimy zbudować sobie gdzie indziej. To możemy sobie wziąć jako garaż aktualnie. Dobra, jesteśmy poza miastem i tu... Kurde. Dobra, ten garaż sobie zostaje... Nie, co to jest? Zapisz nagranie? Nie wiem, włączyło mi się nagrywanie, nie mam pojęcia. Tu jakąś siedzibę uda mi się zobaczyć. O, tu jest ta! Taka szopka. Dom. Tu ludzie są mieszkają. Co jest? Co to jest za pistolet? Trevor stracił przytomność i ogarnął broń. Ogarniali się. Dobra. Dobra. Musimy coś wymyślić. Najpierw straciliśmy samochód. Dobra. Dobra, musimy zbudować tutaj tą mini... No nie, lepiej nie. Tu się zostajemy. Tu musimy zbudować sobie jakąś małą zagrodę. Ja spróbuję zbudować i zaraz się widzimy. Słuchajcie, ja tam zrobiłem już, postawiłem te, ale się nie nagrało, ale przybyłem do innego miejsca. I ci, co grają w GTA, znają to dom Trevora. Sprawdzimy, czy ktoś w nim jest. Jeśli jest, to już bardzo dobrze. Nie, może nie zniszczy. Trzeba teraz uważać, czy tu nie ma kogoś, kto może nam coś zrobić. Gdzieś jest. A nie, to jest to, co Trevor bierze. To się... Dom jest pusty, ewidentnie. Wszystko... I tu są rzeczy jeszcze Trevora! Tu są ubrania Trevora! To Trevor masz ubrania. No i zwykły bałagan, jak to norma Trevora. Ale ktoś musimy dokładnie dać, czy ktoś tu jest. Czasopisma dla dorosłych. Nie wiem, po co ja tu w ogóle jestem. To wszystko tutaj, co ja teraz patrzę, to nie jest w ogóle dla dzieci. I jak widzicie, nikogo w okolicy nie ma. To jest dom Rona. Jeśli się nie mylę. <gasps> Jeszcze wpadł mi taki dobry pomysł. Czy Trevor ma jakiś pojazd w garażu? Trevor ma jakiś pojazd? Halo, otworzy się. O nie, nie otworzy się.
Kurna, nie mam jak zobaczyć. Jakoś się da otworzyć. Nie, trochę to jest zamieszanie, co robię. A granatem? Dlaczego ten garaż nie chce... Kurna, szkoda, byśmy wzięli coś z garażu. Dobra, wracamy do siedziby. To w następnym odcinku już zobaczycie, co tam zrobiliśmy. A ja wam dziękuję i w następnym odcinku chcę wam poinformować, że idziemy do wojska ukraść pojazd. Trevor zadzwoni jeszcze. Trevor właśnie teraz nie może się zachować w tym momencie jak debil, tylko jako osoba, która wyszła. Inaczej, także Trevor dzwoni, informuje, że przyje. A ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie.